Piątkowy mecz pomiędzy Fogo Unią Leszno a Moje Bermudy Stalą Gorzów zakończył się wynikiem pięćdziesiąt pięć do trzydziestu pięciu dla biało-niebieskich. Wysoka wygrana leszczynian umacnia ich na fotelu lidera ligowej tabeli. Po pierwszej serii wyścigów można było się spodziewać, że spotkanie zakończy się wysoką wygraną gospodarzy. Zespół Stanisława Chomskiego, który do Leszna wybrał się bez Jacka Holdera, przegrywał po czterech wyścigach szesnaście do ośmiu. Jednak już w szóstej gonitwie gorzowianie pokazali, że nie mają zamiaru tak łatwo oddać zwycięstwa. Niels Christian Iversen i Krzysztof Kasprzak wygrali podwójnie i zmniejszyli stratę do czterech punktów. Wiele emocji kibicom z pewnością dostarczył pojedynek Piotra Pawlickiego i Bartosza Zmarzlika w ósmym biegu. Ostatecznie lepszy okazał się kapitan Unii Leszno, który zrewanżował się mistrzowi świata za przegraną w wyścigu na stadionie imienia Edwarda Jancarza. W późniejszej fazie zawodów leszczynianie stopniowo powiększali przewagę nad Stalą. Kolejny raz na słowa uznania zasługuje Bartosz Smektała, który zdobył w tym meczu trzynaście punktów, wygrywając aż czterokrotnie.